Pana Edwarda Kosmala poznałem no, praktycznie dwadzieścia trzy lata temu. Poznaliśmy się no, na typowym, w typowym miejscu dla Pomorza Zachodniego, na przetargu w agencji, wtedy Agencji Własności Rolnej Skarbu Państwa. Był jednym z oferentów i obaj ten przetarg przegraliśmy. Oczywiście wygrał kto inny. No i od tej pory, yy, można powiedzieć, znamy się, no i w jakiś sposób współpracujemy. No, po części uważam się za yy, no, w pewnym sensie ucznia pana, pana Edwarda, bo to człowiek ze znacznie większym doświadczeniem i przez te dwadzieścia trzy lata podpatruję jego działania. Jeżeli jest taka możliwość czy potrzeba, to go z kolegami staramy się wspierać. No i tak przez te dwadzieścia trzy lata, można powiedzieć, górnolotnie zmieniamy bieg historii rolniczej, agrohistorię budujemy na Pomorzu, na Pomorzu Zachodnim i pan Edward to jest bardzo, można powiedzieć, twardy zawodnik w dobrym tego słowa znaczeniu. Nigdy nie poddaje się, nigdy się nie zniechęca. Czasem dostaje baty, <laughs> ale, ale radzi sobie. Znaczy najważniejsze, najważniejszą cechą tego człowieka jest to, że potrafił zbudować bardzo silne gospodarstwo rodzinne, zaangażował, zaangażował też w proces produkcyjny swoje dzieci. To jest też i rzadkie, i trudne dzieło, żeby w zgodzie familia, familijnie budować, budować gospodarstwo i żeby ono funkcjonowało. I to się temu człowiekowi udało. A następna rzecz, no to jest ta działalność, działalność społeczna, czyli działalność na rzecz środowiska. No i tutaj można by wiele rzeczy wymienić. Bardzo takim intensywnym początkiem działalności tutaj, który ja pamiętam, tutaj sprawa prywatyzacji cukrowni szczecińskich, a w szczególności cukrowni Kluczewo. I ja sam, jak usłyszałem hasło, że cukrownie idą dla Nordcukru, to sobie pomyślałem, jako zwykły rolnik, no tego nie zatrzymamy, no ale na placu w zasadzie w cukrowni odbył się wiec i tam w gumowcach staliśmy z ciągnikami, z przyczepami, z burakami do wyładunku. Przyjechał pan Edward i mówi: chłopy, trzeba coś zrobić, bo nam ten zakład się wymknie. I myślę, że większość ludzi nie dowierzała, no ale po kilku latach okazało się, że udało się przekonać poprzez przeróżne spotkania, tłumaczenie, tłumaczenie decydentom Kilka razy byliśmy w Warszawie. No, ja powiem tak, że przez działalność pana Edwarda zwykły rolnik może i do Warszawy by pojechał raz w życiu, tak na marginesie. A z racji tego, że walczyliśmy o własne interesy, no to związek, mówimy o Solidarności, Związek Plantatorów Buraka w tamtym czasie organizował wyjazdy, żeby wesprzeć ideę powstania Krajowej Spółki Cukrowej i ją mamy. I okazuje się, to jest jedna z najlepszych firm rządowych sektora agro. No i do tego mamy nadzieję, że ta praca przyczyni się do tego też, że powstanie wreszcie ten holding spożywczy i być może to będzie ten klejnot w koronie tego, tego holdingu, ta, ta spółka. Mówimy o Krajowej Spółce Cukrowej. To jest po części dzieło pana Edwarda. Ja też jak, tak, jako taki postronny obserwator mogę powiedzieć, że w tej chwili wielu ludzi, którzy w tamtym czasie kontestowało ten pomysł, bo w tej chwili są wielkimi zwolennikami tej firmy i to jest, myślę, że największy sukces w tym aspekcie pana, pana Edwarda. Następna rzecz, no to jest sprawa najświeższa i mówimy tutaj sprawa te, tej naszej walki o ziemię. Sami Państwo wiecie, że na przełomie dwa tysiące dziesiątego dwa tysiące jedenastego roku rozpoczął się proces wypierania rolników indywidualnych z gospod-, z gospodarowania ziemią na, na Pomorzu Zachodnim. I ten proces, trzeba było pięć lat praktycznie walki, żeby ten proces zatrzymać. No i to się udało. To się udało i w tej chwili, ja to powiadam, mamy modelowy, modelowy przykład, bo yy, Krajowy Ośrodek Wsparcia, następca prawny Agencji Nieruchomości Rolnych, dzieli grunty w ten sposób i takie rozdysponowuje, że otrzymują te grunty rolnicy indywidualni. I tutaj w najbliższej naszej okolicy wiosną tego roku około tysiąca hektarów pozyskali rolnicy indywidualni. Niektórzy z dwudziestu powiększyli na czterdzieści pięć hektarów swojego gospodarstwa. I to jest modelowy przykład działania, działania organicznego. Wspierani są wszyscy i właśnie ci słabsi, oni dostają, dostają szansę. I to jest dzieło też pana, pana Edwarda. I ja myślę, że yy, trzecia rzecz, taka można powiedzieć yy, natury ogólnoludzkiej, yy, działalność Związku Solidarność Rolników Indywidualnych na Pomorzu Zachodnim i yy, też naszej organizacji na polu ogólnokrajowym yy, przyczyniła się też do zmian politycznych yy, w kraju. I w tej chwili myślę, że obserwujemy też to, co się dzieje Poprawa, poprawa bytu najsłabszych, wzmocnienie rodzin, wzmocnienie ekonomiczne, wzmocnienie gospodarki ogólnej, mówimy o, o, o firmach w kraju, wzrost płac, zamożności społeczeństwa. To jest też zasługa działań Związku Solidarność Rolników Indywidualnych i tego naszego, można powiedzieć, postawienia się ówczesnej władzy, że tak nie wolno, nie wolno zabierać ludziom godności, bo tu chodziło, powiedzmy, w pierwszej chwili o rolników, ale tak naprawdę to, to całe społeczeństwo było, można powiedzieć, degradowane w sposób taki zamierzony. Ten słynny rozwój, no ja to zawsze zapominam, d, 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 koncentracyjno-dyfuzyjny, w kilku miejscach tylko miał być dobrobyt w Polsce, natomiast reszta miała sobie jakoś radzić. Ten trend uległ odwróceniu i tu swoją cegiełkę do tej budowli te, także wmontował pan Edward. Nie? I to, to trzeba docenić, bo y, nic się nie dzieje, proszę państwa, bez, bez przyczyny. A żeby się cokolwiek zadziało, muszą być ludzie dobrej woli. I jeżeli tacy ludzie są, mają dobrą wolę, to zawsze znajdzie się sposób, żeby, żeby y, przemiany takie prawdziwe się odbywały w społeczeństwie.